Jesteśmy w mieście Korfu, na Starym Mieście. Nie wiem, jak się nazywa, Old Town, czy jakoś inaczej. <laughs> Teraz idziemy tam. Old Town. Dobrze mówię. Dzięki. Tak, więc sobie tutaj przejdziemy. Z Menistes dojechaliśmy tutaj szóstką. Linia numer 6, autobus. Obecnie koszt 2,5 euro. Jakby kogoś interesowało, także tanio. No i coraz bliżej jesteśmy tych części chyba zabytkowych. Czekajcie, ja sobie tutaj wezmę. Zobaczymy. Stamtąd szliśmy. O, tak to wygląda. Takie uliczki trochę pod górę są niektóre. A tu idziemy gdzieś w zakamarki Starego Miasta. Stara Grecja. Proszę, to już trochę widać, że to jest jednak stare, zabytkowe. O, tam w górę uliczka. Tu idziemy w lewo. Patrzcie. Tu w lewo to widzę, że tak trochę tego, a tamtędy może wrócimy, wiesz, jak pójdziemy. Tak myślę. A pójdziemy tutaj w całe turystyczne miejsce w rój ludzi. Ciężko przejść.
Naprawdę. Tu uliczka, ta idzie na dół, akurat jakby poszedł. A co to za studnia? Wygląda jak silnica. Zaraz zobaczymy. Na pewno jest podpisane. Gdzieś. Albo nie na pewno. Na razie to reklamy. Trudno mi powiedzieć, co to jest. Jakaś studnia. A.
Mais non, on est parti, on est loin là. Non, moi j'y retourne pas. Fallait reprendre. Attention.